Sekrety długowieczności, czyli 9 lekcji od stulatków. Kochani, zanim przejdziemy do tematu, chciałabym Was oczywiście prosić o co? O łapkę w górę, żebyście nacisnęli subskrypcję, dzwoneczek i żebyście moje materiały rozsyłali do swoich znajomych, oczywiście, jeżeli będą dla Was przydatne. A teraz do dzieła. Temat długowieczności frapuje nas, myślę, wszystkich i tego, żeby w ogóle nasza, nie tylko żebyśmy żyli długo, ale żebyśmy żyli tak naprawdę bardzo jakościowo. I znam takich ludzi, którzy mając 100, 103, 105 lat, byli naprawdę bardzo, bardzo sprawni. Gdy pytało się ich o to, co jest sekretem ich długiego życia naprawdę w relatywnej sprawności, każdy z nich opowiadał tutaj o jakichś tam swoich takich, wiecie, głównych rzeczach. Niektóre były strasznie zabawne, niektóre były bardzo, takie bardzo głębokie. I myślę, że naprawdę jest taka jakaś taka wspólna cecha ludzi, którzy są długowieczni. I tutaj taki autor Buettner w swojej książce Niebieskie strefy opisał właśnie dokładnie, zrobił badania w takich niebieskich strefach, czyli na Sardynii, gdzie jest największa populacja stulatków i to mężczyzn, i na Okinawie, gdzie jest wyrównana populacja mężczyzn i kobiet, ludzi, którzy mają 100 lat i są sprawni. I on też ma taką stronę, Blue Zones się nazywa, gdzie możecie na przykład też określić jaką, taką oczywiście w algorytmie to jest, ale można określić, jak długo będziemy żyli. To jest bardzo moim zdaniem interesujące. I jak w prosty sposób można przedłużyć jakość swojego życia. I teraz on zebrał te swoje wnioski badawcze w 9 lekcjach, które Wam teraz króciutko omówię, bo uważam, że są super interesujące w takim budowaniu takiej szerszej perspektywy na nasze życie i takie podnoszenie takie świadome podnoszenie jakości tego życia. Czyli pierwsza rzecz, która była bardzo ważna dla tych stulatków, którzy odpowiadali na badania, to był po prostu naturalny ruch. Tu nie chodzi o to, żeby, wiecie, raz na rok przebiec maraton, triatlon, czy teraz był nawet taki dziesięciokrotny, nie? Tam coś tam. To naprawdę to już jak patrzyłam na liczbę kilometrów, to po prostu jakiś tam absolutny kosmos. To już trzeba być chyba jakimś cyborgiem, <laughs> żeby to przebiec, ale no są tacy ludzie. Zawsze są w populacji, pamiętajcie, ludzie, którzy są ekstremalnie wytrzymali. I teraz chodzi o to, żeby po prostu, że oni się ruszali. Na Sardynii na przykład bardzo długo pracowali w polu. Dodam, że tam jest ta książka na ten temat, to zazwyczaj te pola były daleko od wsi, więc żeby na przykład dojść do swojego pola, to oni czasami szli 20-30 kilometrów w ogóle, żeby tam dojść, nie? Więc to naprawdę bardzo wymagało dużej ilości ruchu, takiego stałego na co dzień, czyli na przykład rower, czyli na przykład spacer, czyli jakieś takie Coś, co tak, wiecie, na przykład celowo sobie utrudniamy życie, czyli gdzieś tam zamiast samochodu to sobie podejdziemy, zamiast windy idziemy po schodach i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie naturalny ruch, zresztą taka moja znajoma pani doktor, taka propos, która też już jest dobrze po 90, zawsze mówi, że po 50 już żadnych szaleństw, nie? Ale ruch, i ona zawsze mówiła a propos właśnie tego, że wiecie, to najlepiej to mieć po prostu ogródek i tam po prostu robić wszystko, tu się wspinać, tutaj kopać, tutaj klęczeć, tutaj, tutaj, tam. I mówi, to jest ta naturalna dawka ruchu, której potrzebujemy. I myślę, że to jest bardzo ważne, nie? Lekcja druga to jest hara hachibu, czyli Okinawczycy zawsze wypowiadali tą swoją formułkę. Chodzi o to, żeby się najadać mniej więcej w 80%, czyli dojść do momentu sytości i nigdy się nie przejadać. Czyli na przykład oni mają mniejsze naczynia, <laughs> kupują mniejsze porcje jedzenia, aha, i w ogóle to po prostu jedzą do momentu, aż są po prostu już są syci. I tak samo robią na przykład Sardyńczycy. I teraz pierwszy posiłek to największy w pierwszej połowie dnia, wieczorem już zazwyczaj kolacje są dużo lżejsze. I tak właśnie robią też Sardyńczycy i mieszkańcy Półwyspu Nicoya, gdzie też jest wielka, duża ta populacja ludzi, stulatków. Następna, trzecia lekcja jest taka, że jedzą w większości rośliny. Na Okinawie między innymi wynikało to z tego, że po prostu mięsa za bardzo nie było. Więc albo było bardzo drogie, a mieli dostęp do swoich ogrodów, w którym hodowali rozliczne warzywa, więc ich dieta w większości, nie była to totalnie wegetariańska czy wegańska, nie, nie, absolutnie, ale w dużym stopniu, no po prostu bardziej lekkostrawna. Natomiast taką prawdziwą furorę w pokarmach w tych strefach to robią orzechy, zwłaszcza ziemne, laskowe, włoskie, migdały, pekany i pistacje. Czwarta lekcja. Grona życia. Czyli wiecie, troszeczkę procentów w naszym życiu. To jest tak, że nie za dużo, nie zero, <laughs> ale po troszkę. I tak na Okinawie oni popijają sobie tam na przykład jedną, dwie czarkę sakę z przyjaciółmi. Na Sardynii nie wyobrażają sobie posiłku bez wina, zazwyczaj własnego, prawda, własnorobnego. Więc to utrzymuje tętnicę po prostu w dobrej kondycji. Tutaj właśnie w Gdyni mieliśmy taką panią, gdzie nasz prezydent tutaj pojechał do niej i się pytał, co powoduje, że pani ma 100 lat, jest pani sprawna, tam chodzi po gazetę, gotuje, robi zakupy. Ona mówi, wiesz, syneczku, ja kiedyś miałam problemy z sercem i lekarz mi kazał codziennie wypić tam 50 koniaczku. No i ten koniaczek mnie chyba tak trzyma. <laughs> Więc myślę, że no po prostu alkohol działa rozszerzająco, jakby dając ten lepszy poziom adaptacji naszym żyłom, naszym tętnicom. No i to jest to. Natomiast oczywiście w małych ilościach, w bardzo małych ilościach. Piąta rzecz, mieć cel. Ta lekcja jest najtrudniejsza chyba do wytłumaczenia, bo wiecie, cel kojarzy nam się, że wiecie, no nie wiem, polecieć na Marsa czy na Księżyc, a tymczasem tak naprawdę mogą być różne cele, na przykład, tak jak moja sąsiadka też tam, gdzie poprzednio mieszkałam, długowieczna pani też, a do wiosny bym chciała dożyć, jeszcze tu bym sałatę posadziła, jeszcze to ona już widziała to, co ona zrobi, ona już żyła, ona już miała nasiona przygotowane i to był jej cel. Inni mówią, a jeszcze żeby ta moja wnusia za mąż wyszła, a jeszcze żeby to, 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 tamto. A inni służą innym ludziom, bardzo długo mają karierę zawodową, tak jak niektórzy aktorzy w Polsce i tak dalej. Więc wiecie, te cele są bardzo różne. Ważne jest, żeby było coś w nas takiego większego niż tylko takie, o to codzienność, to codzienność, tylko żeby coś nas po prostu poruszało, nie? Ja to znam, jak byłam w Stanach, mieszkałam w Stanach, to tam była taka właśnie moja ta pani z Amerykanka, z którą wtedy mieszkałam, mi opowiadała, że no ta Lucia to fajnie, no już tam chodziła do 90 i mówi, no kurczę, no już właśnie tam, które szóstego czy siódmego języka się uczyła, teraz właśnie już chiński był na tapecie, no i patrz, prawie się nauczyła i zmarła. <laughs> Więc świetne. Stulatkowie twierdzą też w szóstej lekcji, nie spiesz się, nie spiesz się. Czyli coś takiego, co wiecie, oni nie wiedzieli, że jest przewlekły stres pewnie, a doskonale zdali sobie sprawę z tego, jak bardzo jest to szkodliwe. Przewlekły stres jest potwornie szkodliwy. Dlatego też zwolnieniu obrotów sprzyjają różne praktyki, ale generalnie siódmy punkt mówi o tym, że między innymi do temu zwolnieniu obrotów sprzyjają praktyki duchowe. Generalnie bez względu na to, czy ktoś był muzułmaninem, chrześcijanką, buddystką czy Żydówką, szczęśliwe stuletnie osoby są pełne wiary. Są to ludzie wiary, czyli to, co Brené Brown też mówi o tych populacjach ludzi szczęśliwych, że to są ludzie, którzy generalnie są bardzo często ludźmi wierzącymi. Ja nie twierdzę, że tylko, ale tak mówią badania. I badania przeprowadzone przez Journal of Health and Social Behavior dowodziły, że ludzie, którzy przynajmniej raz w miesiącu biorą udział w nabożeństwie, są zdecydowanie pozytywniej nastawieni. Oczywiście jest tutaj też działanie wspólnoty. Pamiętajcie, że bardzo często gdy ludzie gdzieś tworzą takie duże wspólnoty, jednych z najsilniejszych wspólnot są to wspólnoty religijne. Dlatego też badania socjologiczne cały czas mówią o tym, że jest naprawdę ogromna siła tych powiązań, nie? Lekcja ósma mówi o tym, że rodzina jest najważniejsza. Więc dbanie o to, co ja Wam zawsze tutaj mówię na kanale, że najistotniejszym czynnikiem dla naszej długowieczności, dobrostanu są nasze relacje.
To jest po prostu relacje. I nie ma tam, wiecie, ani sport, ani ruch, ani otyłość, czy brak otyłości, nic nie ma takiego wpływu na nas, na nasz dobrostan, jak to, że my się po prostu czujemy kochani, ważni dla innych ludzi, że mamy swoją siatkę połączeń, która jest naprawdę dla nas zawsze bardzo wspierająca. Więc to jest ta kolejna lekcja. Dlatego też niech rodzina będzie priorytetem. To jest ta ósma lekcja. I lekcja dziewiąta. Otaczaj się ludźmi myślącymi podobnie tak jak ty. Czyli znowu, zobaczcie, tu znowu mamy połączenia społeczne, czyli między innymi tutaj mamy wspólnoty religijne, nie wiem, mamy wspólnoty zainteresowań, mamy wspólnoty pasji, mamy wspólnoty rozwojowe, mamy, nie wiem, kluby dyskusyjne, książki, seriali na Netflixie, cokolwiek, ale mamy ludzi, którzy otaczają nas i myślą podobnie, czyli po prostu stanowią jakby, mają podobne wartości, mają podobne cele. I to znowu stanowi kolejny element wsparcia dla nas. Czyli zobaczcie, 9 rad od badaczy, którzy po prostu zrobili bardzo długofalowe badania w tak zwanych niebieskich strefach, czyli tam, gdzie ludzie są bardzo długowieczni. Myślę, że warto z tego skorzystać, zwłaszcza w kontekście przewlekłego stresu, który nam teraz bardzo mocno towarzyszy. I tutaj powiem Wam, że są takie badania doktora Claudio Franceschini, który sformułował taką teorię o związku pomiędzy przewlekłymi chorobami a stresem, a starzeniem się. I on uważa, że negatywne skutki stanu zapalnego z czasem nawarstwiają się, powodując coraz to nowe komplikacje i wywołując schorzenia, które mogą prowadzić do rozwoju chorób typowych dla starszego wieku, jak choroba Alzheimera, miażdżyca, cukrzyca, problemy z układem krążenia. I dlatego zwolnienie tempa życia i te inne wskazówki, które przekazują nam tutaj stulatkowie, są po prostu bardzo, bardzo, bardzo ważne. Kochani, to na tyle. Oczywiście proszę Was o komentarze. Czy macie wokół siebie takich naprawdę długowiecznych ludzi? Jakimi? Zapytajcie ich, jakie zasady są dla nich najważniejsze. Podejrzewam, że naprawdę mogą się mieścić w tych 9 punktach. Jeżeli jest coś więcej, to koniecznie napiszcie, to będzie wspaniałe uzupełnienie tego materiału. Bo wiecie, czasami po prostu potrzebujemy spojrzeć na nasze życie tak jakby, wiecie, z szerszej perspektywy, jakby korzystając z doświadczeń poprzednich pokoleń, bo pewne rzeczy, tak jak człowiek człowiekiem, po prostu są niezmienne i to, czy my mamy taką technologię, czy śmaką, to natury ludzkiej bardzo, bardzo mocno tak naprawdę to nie zmienia, a doświadczenia poprzednich pokoleń naprawdę stanowią, uważam, no to jest po prostu skarbnica mądrości zazwyczaj, pewnego doświadczenia, zwłaszcza gdy jest to ubrane jeszcze w taką świetną formę badawczą. Kochani, to na tyle, więc proszę Was o komentarze, o łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, a jeżeli materiał Wam się spodobał, no to koniecznie podeślijcie go swoim znajomym. To na tyle, do zobaczenia. Hej!